Kilometrów natrzaskane dzisiaj. Pewnie ze dwadzieścia albo lepiej już będzie. Przed chwilą byczki widziałem. Jeden nosił jednego dwunastaczka. Jeden gomuła już był. I tak patrzę, kurde, myślałem, że świeżak. A niestety. Jeszcze w oczekiwaniu na świeżaka trafił się stary dziesiątaczek zeszłoroczny. Trochę tu, no trochę opitolony na każdej odnodze. No ale cóż, nie jest jakiś tam mikrus, no za wielki nie jest, ale no ale i taki cieszy. Kurde, bo tyle wyłażone na polach zero. A tu chociaż dobrze, że się trafił taki. Ale jeszcze jest nadzieja. Jeszcze opitolę ten teren, gdzie one tam wyleciały, te bysiunie. Może akurat. Jak to mówią, głupi zawsze szczęście ma. No, dobra. Można powiedzieć, że dzień zaliczony, na pusto się nie wraca, z byle czym, ale nie na pusto. I działamy dalej. Może statystyki podniesiemy. To na razie.